Sponsorem odcinka jest sklep Mass Media Maciej Ławrynowicz, ulica Kościuszki 69, 64 730 Wieleń. Niskie i atrakcyjne ceny oraz duży asortyment.
Witamy internautów
Dzisiejszy odcinek poprowadzą Klaudia Kryger,
i Marcin Dymek. Zapraszamy na piąty odcinek serwisu informacyjnego Wieleńskiej TV Flow.
czyli pierwszej w regionie młodzieżowej telewizji internetowej.
Na początek w imieniu całego zespołu redakcyjnego pragnę podziękować za ciepłe słowa skierowane pod adresem redakcji.
Dziękujemy również za słowa krytyki, liczne uwagi oraz podpowiedzi tematów, które przekazujecie za pośrednictwem naszych profili facebookowych.
Nasz serwis rozpoczynamy od relacji 16. edycji Łagodnych Klimatów, czyli najbardziej prestiżowego wydarzenia kulturalno-poetyckiego w naszym regionie. Po raz kolejny organizatorem był Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Wieleniu.
Poezja mówiona i śpiewana zakrólowała w Wieleniu. Od lat cel konkursu jest taki sam – krzewienie w młodych ludziach wrażliwości na piękno wypływające z poezji. Nie zmienił się także termin Łagodnych Klimatów. 16. turniej odbył się w dzień po rozpoczęciu kalendarzowej wiosny, czyli 22 marca. Przyciągnął on młodzież gimnazjalną i ponadgimnazjalną z różnych stron powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Konkurs otworzyli Magdalena Sobczak, zastępczyni burmistrza Wielenia, Alicja Adamczyk, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Wieleniu i Tadeusz Teterus, wicestarosta powiatu. Występom przysłuchiwało się jury w składzie przewodniczący Andrzej Ciborski, znany prezenter Radia Merkury, Stanisław Neumert, poeta z Gulcza i Katarzyna Waśko, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Krzyżu Wielkopolskim.
Cieszy mnie to bardzo, że w ogóle to drzewo poezji tu u nas w Wieleniu jak gdyby ciągle się odnawia i daje jak gdyby ten posmak zadowolenia, powiedzmy, w cieniu tego drzewa można odkryć.
Tego dnia najważniejsi byli uczestnicy, którzy w liczbie 40 przystąpili do zmagań. W tym gronie można było zauważyć znajome twarze, które brały udział we wcześniejszych edycjach Łagodnych Klimatów.
Ja właściwie jestem na tym konkursie drugi raz.
Poznałem tutaj naprawdę wielu ludzi i zdobyłem umiejętności, które na pewno kiedyś wykorzystam, dlatego mogę, myślę, też je zaliczyć do takiej mojej kolebki, w której zaczynam się rozwijać w kierunku poezji.
Choć nie zabrakło debiutantów. Każdy z nich bez względu na doświadczenie czy jego brak w większym lub mniejszym stopniu przeżywał swój występ. Wyczekiwanie na swoją kolej plus trema nie wpłynęły jednak na jakość poszczególnych prezentacji.
Łagodne klimaty są dla mnie takim powitaniem wiosny, czymś radosnym, można tu przyjechać się odstresować, jest to bardzo fajne.
Jury było zachwycone różnorodnym repertuarem młodych ludzi, którzy recytowali i śpiewali utwory klasyków po autorów mniej znanych.
Gdyby ktoś miał jakieś sprecyzowane plany pójścia w tym kierunku, to jest to nieocenione występ w takim konkursie, bo przede wszystkim też widzi się, jak to robią inni. To jest lepsze niż warsztaty.
Po kilku godzinach przesłuchań jury ogłosiło werdykt. Wśród gimnazjalistów w kategorii poezja mówiona zwyciężyła Agata Szczepańska. Drugie miejsce zajęła Patrycja Zalewska, trzecie zaś Joanna Szwarc. Wyróżnienie otrzymali Krystian Matusz i Adrianna Matusz.
Uważam, że mogłam dać z siebie więcej, no ale cóż, nie zawsze się udaje. No ale myślę, że sukces drugie miejsce to też cieszę się bynajmniej z tego. Jestem dumna.
W kategorii poezja śpiewana pierwsze miejsce zajęła Katarzyna Smolińska, trzecie zaś Radosław Palczek. Wyróżnienie zdobyła Katarzyna Smoczyk. Wśród szkół ponadgimnazjalnych w kategorii poezja śpiewana wyłoniono poszczególne miejsca. Pierwsze miejsce Weronika Wiza, trzecie Daria Krawczyk, ex aequo Marta Brudka. W kategorii poezja mówiona pierwsze miejsce zajęła Joanna Nowak, drugie Miłosława Oleksak. Wyróżnienia przyznano Katarzyna Kornobis, Dawid Szlemp.
Wygranie takiego konkursu jest dla mnie bardzo istotną sprawą, ponieważ ja całe swoje życie praktycznie wiążę z teatrem i zawsze w jakiś sposób to się przeplatało trochę z recytacją i poezją. Dlatego sądzę, że jest to pewne wyróżnienie tej całej mojej owocnej pracy.
Ostatnim akcentem turnieju był wiosenny recital Witka Żuromskiego i Szymona Płachcińskiego pod tytułem Jedyne co mam. Turniej poezji mówionej i śpiewanej Łagodne Klimaty w Wieleniu jest jednym z najważniejszych przeglądów poezji mówionej i śpiewanej w powiecie.
Konkurs już za nami. Jak zwykle uczestnicy i organizatorzy stanęli na wysokości zadania. Poziom konkursu był wysoki. My cieszymy się z sukcesu naszej redakcyjnej koleżanki Agaty, która zajęła pierwsze miejsce w kategorii szkół gimnazjalnych.
Kilka dni temu chrześcijanie obchodzili swoje największe święto. Tradycyjnie w Wielką Sobotę odbyło się święcenie potraw. Nasz zespół odwiedził tego dnia kościół pod wezwaniem świętego Michała w Wieleniu.
Święta, święta i po świętach. My jednak mile wspominamy czas Wielkiej Nocy. W Wielką Sobotę udaliśmy się z kamerą na święconkę. Kapłani pobłogosławili żywność, którą mogliśmy spożyć dopiero w Wielkanocną niedzielę. Zobaczmy, jak wieleniacy przygotowali wielkanocne koszyczki.
Tak, mogłaby nam Pani powiedzieć, jakie produkty ma Pani w koszyczku?
No, szynkę, kiełbasę, jajka, baranka.
A dlaczego takie?
trochę Owoców. No z tradycją, nie? Wielkanocy.
Dobrze, dziękujemy.
No wszystko.
A możemy zobaczyć?
No. O.
Piękny koszyczek. Długo Pani przygotowała?
O, tam. Tylko włożyć.
Dziękujemy.
To, co trzeba na Wielkanoc. Wszystko to, co trzeba, to jest.
Kiełbaska, chlebek, jajeczko, baranek, Masło.
jajko, baranek, mazurek.
W koszyczku wszystko, co do święconki.
A mogłybyśmy zobaczyć?
No wszystko, proszę. To, co powinno być, żeby nie zabrakło na stole.
O, dziękuję. Mogłaby nam Pani powiedzieć, gdzie i z kim spędzi wielkanocne śniadanie?
Z rodziną. Swoją własną rodziną.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Z rodziną, z małą, z tatą, z mężem i dziećmi.
Dziękuję bardzo, wesołych świąt.
Zgodnie z tradycją każda z rzeczy, którą wkładamy do koszyczka ze święconką, ma swój symbol. Żadna nie jest przypadkowa i odnosi się do sensu świąt wielkanocnych. W święconkach znajdowały się baranek wielkanocny, znak ofiary i męki Chrystusa. Jajko, symbol zmartwychwstania. Chleb, Chrystus będący chlebem życia dla chrześcijan. Sól, ochrona przed zepsuciem. Pieprz to symbol nieśmiertelności, pełnej wiary. Wędlina, bogactwo, dostatek. Babka wielkanocna, symbol doskonałości.
Nasze koleżanki z zespołu redakcyjnego także wybrały się poświęcić produkty.
No hej.
Co macie w koszyczkach? Tutaj proszę.
Jedzonko! Baran. Dobre jedzonko.
Dobrze. Ładnie to poświęcić.
Chwilę grozy przeżyli mieszkańcy ulicy Kościuszki w Wieleniu. Przed przejściem dla pieszych zapalił się samochód osobowy. Jak mówią świadkowie, sytuacja wyglądała bardzo poważnie.
26 marca o godzinie 14:26 jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieleniu została zaalarmowana przez komendę w Czarnkowie o pożarze samochodu osobowego na ulicy Kościuszki na wysokości Biblioteki Publicznej. Jak mówią świadkowie zdarzenia, sytuacja wyglądała bardzo poważnie. Przez kilkanaście minut kłęby dymu unosiły się nad główną ulicą miasta, znacząco ograniczając widoczność. Na miejscu zdarzenia pojawili się strażacy oraz funkcjonariusze Komisariatu Policji w Wieleniu. W wyniku rozpoznania stwierdzono pożar komory silnika. Na szczęście kierowca oraz pasażer znajdowali się poza pojazdem. Zabezpieczono miejsce zdarzenia, podano jeden prąd piany ciężkiej oraz odłączono instalację gazową.
Przez kilkadziesiąt minut ruch kierowany był wahadłowo. Pożar powstał prawdopodobnie na skutek usterki technicznej.
Na kilka dni przed przerwą wielkanocną dzieci i młodzież z gminy Wieleń odebrali nagrody i wyróżnienia w wielkanocnym konkursie plastycznym na kartkę świąteczną. Wpłynęła rekordowa liczba prac.
Jak co roku Ośrodek Kultury w Wieleniu zorganizował świąteczny konkurs plastyczny. Tematem była kartka wielkanocna. Każdy uczestnik mógł wykonać jedną pracę, a dostarczono ich aż 160. Oceniono je w 6 kategoriach: przedszkola, szkoły podstawowe klasy 1-3 i 4-6, gimnazja, klasy specjalne oraz dorośli. Szczegółowe wyniki konkursu można znaleźć na stronie internetowej www.mgok-wieleń.pl. Organizatorzy zadbali o wspaniałe nagrody, których rozdanie odbyło się 26 marca o godzinie 10:30 w sali herbowej, które otworzyła zastępca burmistrza Magdalena Sobczak.
A wszystkim życzę zdrowych, spokojnych świąt. Ja się zastanawiałam z moją córką, bo też bardzo lubię rysować, czy warto w tym roku malować jajka, czy im nie uszyć czapeczek, żeby nam nie zmarzły na naszych święconkach, ale życzę, żeby ta ciepła atmosfera domowa w Państwa domach gościła bez względu na aurę pogodową. A mamy wszyscy nadzieję, że ta wiosna przyjdzie do nas. Wszystkiego najlepszego.
Ponadto dzieci z publicznego przedszkola nr 1 w Wieleniu urozmaiciły uroczyste wręczenie krótkim przedstawieniem o ochronie środowiska. Gratulujemy laureatom i niecierpliwie czekamy na kolejną edycję konkursu.
Nasz zespół redakcyjny nie zwalnia tempa. Oprócz realizacji kolejnych odcinków Wieleńskiej TV Flow bierze udział w kolejnych warsztatach dziennikarskich. Tym razem odwiedziliśmy Trzcianecką Telewizję Kablową.
Czyli mamy te 3200 gniazd. I kiedy w 1992 powstało to stowarzyszenie, oczywiście powstał zarząd, powstało ten.
Dzięki radom uzyskanym od profesjonalistów możemy pogłębiać swoją wiedzę i tym samym rozwijać wieleńską TV Flow. Wybraliśmy się więc do telewizji kablowej w Trzciance. Podczas warsztatów studyjnych rozmawialiśmy z Markiem Joachimiakiem, dziennikarzem i operatorem kamery w telewizji lokalnej, o historii programu, a także z Iwoną Ciechanowicz, prezenterką, która z wielką pasją opowiadała o swojej pracy w telewizji. Udzieliła nam cennych wskazówek związanych z zachowaniem się przed kamerą, emisją głosu. Dziennikarka ma na swoim koncie pracę między innymi w Głosie Wielkopolskim.
Przede wszystkim dziennikarz powinien być dociekliwy. Zawsze powinien używać pytania dlaczego, po co, w jakim celu, kto, z kim. Jest to tak zwana piramida Cycerona, która zawsze powinna być używana przez dziennikarza, czyli dociekliwość, kultura osobista i ogromna chęć poznania otaczającego świata.
Warsztaty odbyły się w ramach realizowanego przez nas projektu.
Nie mam dobrych informacji, jeżeli chodzi o sport gminny. W karczmie Zagłoba w Pęckowie odbyło się 11. powiatowe podsumowanie roku sportowego. W klasyfikacji współzawodnictwa gmina Wieleń zajęła ostatnie miejsce. Miłym akcentem była nagroda dla pana Henryka Dietfelda, wieloletniego działacza sportowego.
Uroczystość rozpoczął występ chóru z Szkoły Podstawowej w Drawsku pod dyrekcją Hanny Gapskiej. Nie zabrakło także pokazów karate oraz piosenek w wykonaniu Katarzyny Tecław. Galę otworzył starosta czarnkowsko-trzcianecki Wiesław Maszewski, który w swoim wystąpieniu podkreślił znaczenie sportu w naszym codziennym życiu.
To podsumowanie roku sportowego jest jedną z najważniejszych uroczystości w roku naszym samorządowym, a sportowym na pewno najważniejszym.
Tego dnia najważniejsi byli sportowcy, działacze i sponsorzy. Na początek nagrodę otrzymał team Sprawni Razem. W dalszej kolejności wręczono tradycyjne nagrody starosty przyznawane zawodnikom i ich trenerom, którzy zdobyli medale w dyscyplinach, które nie wpisują się ani w sport szkolny, ani w ludowy. Na uwagę zasługują sportowe sukcesy Pauli Kłagi i trenera Józefa Jopka. W ostatnim czasie dziewczyna zdobyła brązowy medal Mistrzostw Europy Kadetów oraz Puchar Europy, tytuł Mistrza Polski. Swoje nagrody przyznali także Powiatowe Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych, Powiatowy Szkolny Związek Sportowy. O laureatach poszczególnych kategorii można przeczytać na oficjalnej stronie Powiatu Czarnkowsko-Trzcianeckiego w zakładce Aktualności. Miłym, ale niestety jedynym wyróżnieniem dla gminy Wieleń było odznaczenie pana Henryka Dietfelda medalem za długoletnią działalność w ludowych zespołach sportowych. Pan Henryk jest jednym z głównych motorów napędowych masowego biegu imienia Józefa Nojego. Na tym dobre informacje o sporcie gminy się kończą. W najważniejszej kategorii, czyli w sportowym współzawodnictwie gmin w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim, gmina Wieleń zajęła ostatnie miejsce. Trzy pierwsze miejsca zajęła gmina Lubasz, gmina Drawsko i gmina Czarnków.
Najbardziej martwi mnie to, że o szkole w Wieleniu nawet nie wspomniano tutaj. A to jest już, przecież to jest miasteczko większe, jeśli chodzi o liczbę mieszkańców, jak Krzyż. A to, co zobaczyliśmy, cośmy usłyszeli, to po prostu jest przepaść. A tak być nie powinno. Co prawda dużo, dużo czasu poświęcałem. W tym czasie, kiedy w Wieleniu sport stał wysoko, zajęliśmy przecież trzecie miejsce w Polsce, jeśli chodzi o klasyfikację gmin. To było wielkie wyróżnienie. I chcę powiedzieć, że gdyby nie Rysiu Abort, Który no, był tym czołową postacią. Tego by nie było. A dzisiaj ani nie ma pieniędzy, ani nie ma zaangażowania tych, którzy winni się w to również angażować.
Organizatorami uroczystości był Powiat Czarnkowsko-Trzcianecki, Powiatowe Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych oraz Powiatowy Szkolny Związek Sportowy.
Skąd pomysł na tak uroczyste podsumowanie sportu w powiecie?
Znaczy, no to już kiedy powiat się reaktywował w 1999 roku, kiedy zaczęliśmy tworzyć struktury powiatowe wszelakie, też chcieliśmy spróbować i ten sport jakoś w jakiś sposób wyróżnić. Tym bardziej, że powiat się zaangażował i stworzył te stowarzyszenia o zasięgu powiatowym. Szczególnie ten w sporcie młodzieżowym to jest ten Szkolny Związek Sportowy, Powiatowe Stowarzyszenie, a w tym takim sporcie i młodzieżowym, i dla starszych, i dla wszystkich właściwie, czyli Powiatowe Stowarzyszenie Ludowych Zespołów Sportowych. No jak zrobiliśmy ten krok, chcieliśmy robić imprezę o zasięgu powiatowym, no to wydaje się, że powinniśmy też ludziom dziękować i zarówno sportowcom za to, że chce im się trenować i zdobywać wyniki. Tutaj przede wszystkim bazujemy na uczniach szkół, jeśli chodzi o te wyniki lepsze i bardziej wyczynowe, no ale też działaczom, bo wiadomo, że nie ma sportu bez liderów, tak jak już tu przed chwilą powiedziałem w swoim wystąpieniu. Wszędzie wszystko zależy od ludzi i trzeba szukać ludzi, liderów także w dziedzinie, w obszarze sportu, bo jak się znajdzie lider, to i wyniki się znajdą i on skupi wokół siebie młodzież czy ludzi starszych i oni będą znakomicie się realizowali także sportowo.
Dużo emocji dostarczył turniej siatkarski z udziałem samorządowców i nauczycieli, który odbył się na sali gimnastycznej przy Szkole Podstawowej im. Kazimierza Wielkiego w Wieleniu.
Trzymaj formę! To nazwa turnieju, w którym wzięły udział cztery drużyny: Zespół Szkół imienia Hetmana Stefana Czarnieckiego w Wieleniu, Gimnazjum imienia Jana Pawła II, Szkoła Podstawowa imienia Kazimierza Wielkiego oraz drużyna samorządowców. Turniej rozegrano systemem każdy z każdym, w jednosetowych pojedynkach po 25 zdobytych punktów. Na boisku odnowionej sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej licznie zgromadzeni widzowie oglądali emocjonujące pojedynki, które stoczyły ze sobą czteroosobowe zespoły siatkarzy. Koordynatorem programu Trzymaj Formę oraz inicjatorką turnieju była Grażyna Wróbel-Grzegorek.
Co ma na celu taki turniej?
Celem jakby turnieju jest pokazanie naszym uczniom, jak bawią się dorośli, że dorośli też uprawiają sport i w ten sposób chcemy naszych uczniów zachęcić do tego, żeby aktywni byli, żeby się ruszali, żyli zdrowo po prostu.
Aj, nie udało się, nie udało się.
Jaki jest poziom turnieju?
21 do 19 prowadzi Urząd Miejski.
No ja myślę, że bardzo wysoki, jak na nieprofesjonalistów to jest bardzo wysoki. Wszyscy się świetnie bawią, a to jest najważniejsze.
Po emocjonujących i trzymających w napięciu pojedynkach najlepsza okazała się drużyna reprezentująca gimnazjum. Na drugim miejscu uplasował się zespół samorządowców. Trzecie miejsce zajęła drużyna gospodarzy, a ostatnie zespół szkół w Wieleniu.
Teraz informacja dla przedsiębiorców i instytucji. Możecie być sponsorami naszej telewizji. W zamian za to oferujemy Wam reklamę, którą wyemitujemy w kolejnych odcinkach. Co zyskujecie? Przede wszystkim promocję w internecie swojej działalności, oferowanych usług i produktów za pośrednictwem rozwijającej się młodzieżowej telewizji internetowej. Za Ciebie wykonamy projekt graficzny planszy reklamowej oraz nagramy lektora. Jesteś zdecydowany w tej sprawie, prosimy skontaktować się z panem Marcinem Kryger, koordynatorem projektu pod numerem telefonu 67 256 16 60.
Zachęcamy do odwiedzania, komentowania i lajkowania profili facebookowych takich jak Tworzę swój klimat i Wieleńska TV Flow.
Zbliżamy się do końca piątego odcinka Wieleńskiej TV Flow. Pamiętajcie, że po zakończeniu serwisu zapraszam do obejrzenia drugiego notowania Wieleńskiej Listy Przebojów. W tym programie to już wszystko. Na szósty odcinek zapraszam 18 kwietnia na stronę www.mgok-wieleń.pl.
Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia za 2 tygodnie.
Witam Was w drugim notowaniu Wieleńskiej Listy Przebojów. Przygotowałam dzisiaj dla Was dwie kolejne propozycje. Usłyszałam ostatnio, że nie ma u nas rapu, tak więc postarałam się i oto jest. Pierwsza propozycja to kawałek Wojtasa z Czarnkowa. Jak mówi sam o sobie, nagrywam w kompletnie amatorskich warunkach domowych. We wrześniu 2012 roku wydałem swój debiutancki nielegal pod tytułem 10% Mixtape. Tworzyłem go w wersji fizycznej, a ponad 50 sztuk poszło jak świeże bułeczki. Jestem w 100% pewien stwierdzenia, że marzenia się spełniają. W moim przypadku tak było. Jeśli spodoba Wam się jego zwrotka konkursowa, to na pewno ucieszy Was informacja, że w tym roku zamierza wydać swój kolejny krążek, jednak tytułu na razie nie zamierza zdradzać. A teraz Wojtas i jego zwrotka konkursowa.
Raz, dwa, jedziemy. Polski rap nie daje dupy, brat. Skumaj te słowa, już na co dzień ślemy weter, nowo zmiksowany towar. Boli głowa od opinii negatywnych i hatingu, jednak dla nich coś dobrego to na szyi armia blingów. My robimy swoje, wciąż lejemy na tych łaków. Dla nas ważne, by w miesiącu zrobić kilkanaście traków, które poruszą twe głośniki. Zacznie latać strop budynku. Jeśli umiesz w porę działać, splataj rym za rymem, synku, by nie tracić pasji, najważniejsze są wyniki. Kartka cisza, pióro w dłoni, gdy zajawka gęsta kipi. Taka jest naprawdę gęsta. Tuż na papier biały kapie. Skoro nie masz wiary w siebie, nic nie zmienisz w polskim rapie.
A teraz coś z muzyki popularnej. Drugą propozycją jest utwór zespołu Akt, Na szczęście warto czekać. Liderem zespołu jest Tobiasz Dolny, który swoim pierwszym teledyskiem chce zaistnieć na polskiej scenie muzycznej. Trzymamy za niego kciuki.
Na szczęście warto czekać, bo kryje się za ścianą, więc dłużej już nie zwlekaj.
I łapie pełną garścią, na szczęście warto czekać, bo kryje się za ścianą, więc dłużej już nie zwlekaj. I łapie pełną garścią.
A teraz czas na notowanie naszej listy przebojów. Ideą naszego dzisiejszego odcinka jest mantra Marzenia się spełniają. Miejsce trzecie zajął Kamil Bednarek, który swoje marzenia zaczął spełniać tuż po występie w Mam Talent w 2010 roku. Kamil jednogłośnie wówczas przeszedł do finału i tam piosenką Tears in Heaven zapewnił sobie drugie miejsce. Na razie na naszej liście, a już niedługo będziecie mogli go usłyszeć w Wieleniu na regionalnych rozmaitościach. A teraz Kamil Bednarek i piosenka Cisza.
Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami, z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt. Na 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 ba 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 na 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 da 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 da.
A teraz czas na konkurs. Zima nas nie opuszcza, dlatego szukanie śladów wiosny to jak szukanie igły w stogu siana. Postanowiliśmy więc przedłużyć konkurs o kolejne 2 tygodnie. Mamy nadzieję, że wtedy wiosna już do nas zawita. Miejsce drugie zajęła zeszłotygodniowa propozycja, czyli zespół The Fucking Sweet i piosenka Odwrócona dziewczyna. Marzeniem zespołu jest granie muzyki i sprawianie przy tym przyjemności ludziom i samym sobie. Chcą przekazywać pozytywną wibrację na swój oryginalny sposób.
Budzę się, burdel w mej głowie, susza, że ja nie mogę, puste butelki po winie w drzwiach. Brakuje futryny, nie martwię się, jednak tym wieczorem znów będzie dym. Hush, hush, little baby, cry, cry, baby lady. Hush, hush, little baby, cry, cry, baby lady.
Jednogłośnie pierwsze miejsce zajął Karol Kina z piosenką Jezioro. Karol już od dawna spełnia swoje marzenia, co świadczą jego liczne zwycięstwa w konkursach oraz dzisiejsze pierwsze miejsce.
Wchodzę do jeziora, niech stopy skradnie mi. Rozbłyszczona moją gwiazdą, spokojna woda śpi. Niech się zamknie wokół szyi, ukołysze wreszcie mnie. Wiem, że tutaj zawsze mogę sam z sobą spotkać się. Lecz gdzie to jest?
Na dzisiaj to już wszystko. Zachęcam Was do klikania lubię to i komentowania nas na naszej stronie facebookowej. Do zobaczenia!